Prezydent Płocka przedstawił projekty przebudowy ronda Wojska Polskiego i obwodnicy. Wszystkie wiążą się z planowaną w okolicy miasta budową drogi S10. Przypomnijmy, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wyznaczyła m.in. wariant, który prowadził przez ulicę Bielską. Został on odrzucony przez miasto z dwóch powodów. Jednym z nich były ogromne koszty przebudowy tej ulicy, kolejnym fakt, że droga krajowa nadal przebiegałaby przez miasto. Miasto zaproponowało swoje rozwiązanie połączenia krajowej 60 z S10. Zostało ono wstępnie zatwierdzone przez GDDKiA.
Od ronda Wojska Polskiego byłyby dwie jezdnie do ronda właśnie przy Budmacie i tutaj w ulicy Ottolińskiej przechodzilibyśmy nad tym, między tymi dwoma rondami, które w tej chwili są wybudowane, estakadą czy wiaduktem do takiego bezkolizyjnego skrzyżowania, które popularnie nazywane jest, panie dyrektorze? Trąbką. Trąbką, dokładnie tak. <laughs> Nazwane, jak widać zresztą, nazwane jest trąbką. I to ono umożliwi nam bezkolizyjny wjazd i zjazd z obwodnicy także dla tych wszystkich, którzy poruszaliby się obwodnicą od strony Orlenu.
Projekt ma zapewnić sprawny tranzyt na osi północ-południe, wyprowadzić ruch na odcinku centrum Płocka, Słupno-Warszawa, a także odciążyć ulicę Wyszogrodzką w rejonie Imielnicy.
Podsumowując, budujemy w perspektywie najbliższych kilku lat wiadukt nad rondem Wojska Polskiego, poszerzamy odcinek obwodnicy między rondem Wojska Polskiego a rondem przy Budmacie, czyli tą trasę Tadeusza Mazowieckiego do dwóch jezdni i czterech pasów, a następnie łączymy ją kolejnym wiaduktem nad rondami Ottolińska i Stanisława Osieckiego do węzła w rejonie ulicy Jędrzejewo. To ten węzeł Trąbka. Dokładnie, który pozwoli bezkolizyjnie połączyć się z pozostałą częścią obwodnicy.
Na tę inwestycję miasto zamierza ubiegać się m.in. o środki unijne. Prezydent Nowakowski dodaje, że to plan, który może wejść w życie na przestrzeni 10 lat. Wszystko uzależnione jest od tego, kiedy zostanie wybudowana droga ekspresowa S10. Witold Literacki pełni obowiązki prezesa zarządu ORLEN. Do Rady Nadzorczej spółki powołał go minister aktywów państwowych. Docelowo nowy zarząd ORLEN zostanie wyłoniony w drodze konkursu. Na ostatnim nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy spółki wybrano nowych członków Rady Nadzorczej. Z funkcji przewodniczącego Rady odwołany został Wojciech Jasiński. Jego miejsce zajął Wojciech Popiołek.
Nowa Rada Nadzorcza to z rekomendacji Skarbu Państwa Michał Gajdus, Ewa Gąsiorek, Katarzyna Łobos, Kazimierz Mordaszewski, Mikołaj Pietrzak, Wojciech Popiołek, Ireneusz Sitarski, Tomasz Sujka i Tomasz Zieliński. Dodajmy, nowy zarząd ORLEN zostanie wyłoniony w drodze konkursu. Szczegółowe warunki stawiane kandydatkom i kandydatom Rada Nadzorcza opublikuje na stronie internetowej orlen.pl 14 lutego. To miejsce, na które czekali najmłodsi mieszkańcy tej części gminy Stara Biała. Zakończyły się prace i już oficjalnie otwarto nowy budynek zespołu szkolno-przedszkolnego w Wyszynie, a w nim jest sala sportowa. Było przecięcie wstęgi, poświęcenie budynku. Przybyli na uroczystość goście gratulowali inwestycji, a dzieci na ten wyjątkowy dzień przygotowały oprawę artystyczną. Śpiewały, tańczyły. Spodziewałam się emocji, ale nie sądziłam, że będą aż takie, mówiła dyrektorka placówki.
Niezmiernie się cieszymy, że otrzymujemy długo oczekiwany nowy budynek, w którym uczniowie klas 4-8 będą mogli uczyć się. Będziemy mieć 7 nowych sal dydaktycznych, wspaniały pokój nauczycielski do pracy dla nauczycieli, no i przede wszystkim cudowna, wielka sala sportowa.
Nowe miejsce chwalą również uczniowie.
W tym nowym budynku ogólnie jest, nie wiem, ogólnie jest wszystko fajne. Znaczy nie ma rzeczy, która by mi się nie podobała tak jakoś tutaj w tym nowym budynku szkoły.
Mamy większą przestrzeń, mamy nowe bramki i tak dalej. Mamy lepiej gdzie, powiedzmy, no, uprawiać sport i rozwijać nasze pasje.
Rozbudowa placówki kosztowała 10,5 miliona złotych, z czego dofinansowanie z Funduszu Inwestycji Lokalnych to 2 miliony. Prócz nowego budynku powstał również parking za prawie 2 miliony złotych. Wkrótce zagospodarowany zostanie także teren wokół placówki. To koszt około 1,5 miliona złotych.
Dla mnie to jest taka dodatkowa satysfakcja, że obiecaliśmy to na początku tej kadencji, że w tej kadencji właśnie zbudujemy salę sportową tutaj w Wyszynie. Zrobiliśmy, mi się wydaje, więcej niż planowaliśmy, dlatego że wiadomo, jeżeli się zaczęło to projektować, apetyt rośnie w miarę jedzenia, także myślę, że zrobiliśmy to z naddatkiem, ale była to inwestycja niezwykle potrzebna tutaj od wielu lat, bo po prostu problem ze zwykłymi zajęciami z wychowania fizycznego niestety w okresie jesienno-zimowym był duży problem, także myślę, że już wreszcie ten ostatni problem tutaj rozwiązaliśmy.
Uroczystość oficjalnego otwarcia budynku była okazją do przekazania prezentów. Głównie był to sprzęt sportowy do nowej sali, ale także symboliczny czek na 10 tysięcy złotych od Banku Spółdzielczego w Starej Białej.
Zła dieta, ale i brak ruchu to główne przyczyny otyłości i nadwagi, z którą na Mazowszu boryka się coraz więcej dzieci i młodzieży. Jak wynika z badań Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, z dodatkowymi kilogramami zmaga się co piąty uczeń.
Otyłość to jest wielki problem i już cywilizacyjny. To wynika z jednej strony z pewnego wzrostu dobrobytu, ale z drugiej strony wynika z kardynalnych błędów żywieniowych, z braku ruchu, z takiego zasiedziałego trybu życia.
Jak wynika z badań, w szkołach podstawowych ponad 10% uczniów boryka się z nadwagą, a prawie 9,5% z otyłością. W szkołach ponadpodstawowych co ósme dziecko cierpi na nadwagę, a ponad 7% uczniów jest otyłych. To także coraz częstszy powód hospitalizowania dzieci.
Zazwyczaj są to dzieci, które już borykają się z nadciśnieniem, dzieci, u których podejrzewamy zaburzenia gospodarki węglowodanowej, podejrzewamy cukrzycę. Często w ostatnim czasie pojawia się cukrzyca typu drugiego, która kiedyś była jakby przede wszystkim obserwowana u osób dorosłych. W tej chwili obserwuje się też u dzieci i młodzieży. Coraz częściej pojawia się insulinoporność, więc to też jest powód do tego, żeby poddać dzieci diagnostyce. Pojawiają się problemy ze strony układu kostno-stawowego. To też obszar ważny, zwłaszcza w okresie rozwojowym dzieci i młodzieży.
Badania pokazują, że dzieci jedzą za mało posiłków, pomijają śniadanie, często sięgają po fast foody, słone i słodkie przekąski. Wybierają chętnie także słodkie, gazowane napoje, a czas najchętniej spędzają przed komputerem lub telefonem. Samorząd Mazowsza stawia na rozwój bazy sportowej i edukację zdrowotną.
W ostatnich latach w subregionie płockim, w Płocku i w okolicach 76 inwestycji sportowych, procesów inwestycyjnych w ramach obszaru sportowego powstało na blisko 13 milionów złotych kwotę dofinansowania. To bardzo istotne, bo to są te hale, to są te boiska, to są te bieżnie, to są te miejsca, gdzie naprawdę ta aktywność fizyczna może być przez nas promowana, nie tylko w kontekście dorosłym, ale oczywiście dawania przykładu naszym dzieciom do tego, żeby wyjść z własnej strefy komfortu i nie używać smartfonów, tylko po prostu iść pobiegać, pograć w piłkę.
W tym roku samorząd Mazowsza na realizację programu Mazowsze dla Sportu przeznaczy 50 milionów złotych. Samorząd Powiatu Płockiego świętował 25-lecie. To ćwierć wieku pracy, tysiące zaangażowanych w rozwój regionu osób. Jubileusz był okazją do spotkania, rozmów, ale przede wszystkim podziękowań i wyróżnień dla osób najbardziej zasłużonych. Wręczono odznaczenia sejmowe, medal Promazowia, ale i zasłużony dla powiatu płockiego. W ten sposób uhonorowano wielu samorządowców, urzędników, ale i społeczników pracujących na rzecz powiatu.
Ćwierć wieku rozwoju powiatu płockiego, ziemi płockiej, usamorządowienia Naszej wspólnoty powiatowej to bardzo ważny czas i bardzo ważne wydarzenie, w którym na pewno chcemy podziękować szczególnie tym, którzy przez te 25 lat budowali ten powiat, czyli pracowali na rzecz drugiego człowieka. Na pewno był to czas rozwoju, szczególnie od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej i to widać, że samorządy, a w szczególności powiat płocki, bardzo mocno pozyskiwały środki zewnętrzne i dzięki temu udało się dużo dobrego wykonać, zarówno w sferze infrastrukturalnej, czyli drogowej, ale też dzięki dobrym działaniom udało się pracować na rzecz mieszkańców. Mam tu na myśli projekty społeczne, projekty miękkie, jak również zapobiegać tym wszystkim newralgicznym momentom, jak zagrożenie powodziowe czy różnego rodzaju inne kataklizmy, które nawiedzają ziemię płocką. I dzięki wielkiej, dobrej pracy wielu samorządowców ziemia płocka przez te 25 lat się rozwijała.
Te 25 lat samorządu to trudny, ale piękny czas, zaznacza przewodniczący Rady Powiatu.
Ja traktuję to jako otwartą księgę samorządu, który budował fundament pod ten powiat, który ten powiat tworzył, ale to pokolenie minęło 25 lat i to pokolenie jest na skraju. Więc w tej chwili otwieramy nową księgę dla młodzieży, przekazując im ten dorobek, który my żeśmy wypracowali, żeby pielęgnowali to i pilnowali jak źrenicy wokół.
Byłem starostą płockim, to był dla mnie i tego regionu ważny czas. Dziś patrzę z dumą, jak się rozwija, mówi Piotr Zgorzelski, marszałek Sejmu.
Wspólnota powiatu płockiego ma 25 lat. W ramach drugiej reformy samorządu terytorialnego wspólnota nasza upodmiotowiła się, zidentyfikowała i usamorządowiła. Dzisiaj wielkie święto samorządu, elity powiatu płockiego, ale też trzeba pamiętać o tym, że wspólnota powiatowa to także mieszkańcy. I to są organizacje pozarządowe, jak Ochotnicze Straże Pożarne i wiele jeszcze innych tego typu inicjatyw. Pamiętajmy, że to święto wszystkich ponad 100 tysięcy mieszkańców ziemi płockiej.
Jubileuszowe spotkanie uświetnił koncert noworoczny Alicji Węgorzewskiej i Warszawskiej Opery Kameralnej, a także wokalistów opery. Osobowość roku, ambasador gminy, ale i przedsiębiorca roku to tylko część wyróżnień wręczonych podczas trzeciego balu przedsiębiorców gminy Słupno. To już gminna tradycja. Nagradzamy tych, którzy współpracują i nas wspierają, mówi Marcin Zawadka, wójt gminy Słupno.
Cieszę się, że udaje nam się to kontynuować, że cykliczna to jest impreza, która wpisała się już w harmonogram, w kalendarz obchodów tutaj imprez gminnych.
I chciałbym, żeby to było cały czas.
Ambasadorem roku wybrano Andrzeja Lewandowskiego. Specjalna nagroda trafiła do sędziego międzynarodowego mieszkańca gminy Słupno Szymona Marciniaka.
To jest jakby ocena mojej pracy, moich wielu poświęceń, godzin, rozłąki z rodziną, z najbliższymi i ona przypomina, że po prostu warto, że to, co robię, ma sens, miało swój cel. No i takie nagrody, każda nagroda cieszy. Wiele osób pyta, o pewnie nie to samo, co złota piłka, którą gdzieś tam dostałem drugi raz z rzędu, ale to nieprawda. Każda nagroda cieszy, ona każda jest inna, ale każda cieszy. Tutaj szczególnie, że tak mogę powiedzieć, od swoich ludzi.
Kapituła konkursowa przyznała również statuetkę w kategorii Osobowość Roku. Otrzymał ją wójt gminy Marcin Zawadka.